Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nagranie związane z sezonem 23 i z patchem 2.7.0 i z wszystkimi zmianami oraz informacjami związanymi z darami Haedriga i z setami startowymi. Co się pozmienia? Przy okazji omówię patch. Praktycznie do dnia wczorajszego nie mieliśmy jeszcze konkretnych informacji. Było oczywiście PST, ale też był tego typu blue post, że to, co było na PST, jeszcze może się zmienić i się zmieniło. Niestety, zaraz to wszystko omówię. I co? No, praktycznie w momencie, kiedy testowaliśmy PST, nie robiłem nagrania. Po pierwsze, cały patch był w języku angielskim, nie przetłumaczyli tego na język polski. Myślałem, że nawet w tym sezonie tego nie zrobią, ale doczekaliśmy się opisu polskiego. No i oprócz tego jeszcze chodziły pogłoski, które się sprawdziły, że będzie to zmienione, więc czekałem aż do tego momentu z tego typu nagraniem. Więc co, zaczynamy. Więc tak, po pierwsze, sezon, 23 sezon Diablo rozpocznie się 2 kwietnia. Patch dostaniemy 30 marca. Dość, znaczy, czy ja wiem, czy dość dużo zmian dostajemy. Trochę zmian będzie, zaraz je wszystkie omówimy. No ale przede wszystkim w stosunku do PST będzie zmiana związana z wizem, która nie jest zbyt dobrą zmianą dla nas. Tak to mniej więcej będzie wyglądało. Ok. Motyw nowego sezonu. Niby motywem nowego sezonu ma być to, że będziemy mieli przekształconych przybocznych, tak? Więc Templariusz plus już sekundę, Szelma, Templariusz i Zaklinaczka, tak? Będą przekształceni. Umiejętności, którymi będziemy mogli się posługiwać, plus dodatkowo do tego będziemy mogli mieć na nich bronię, praktycznie bardzo podobnie jak na naszej postaci. Tak to wygląda dla tych osób, które nie były na PST.
I tak, w sezonie 23 wprowadzamy ulepszony system towarzyszy. Gracze mogą teraz wyposażyć ich w 14 rodzajów przedmiotów, w tym relikt, hełm, naramienniki, napierśnik, rękawice, karwasze, pas, dwa pierścienie, amulet, spodnie, buty, broń główną oraz dodatkową. Tak? W zależności od tego, kim będziecie chcieli grać, tak to mniej więcej będzie wyglądało. No i oprócz tego zostały pozmieniane niektóre umiejętności, szczególnie ta czwarta umiejętność tutaj będzie wybór, to będą całkiem nowe dwie umiejętności, a te zostały pozmieniane. Więc w zależności od tego, jaką postacią będziecie grali, co będziecie potrzebowali do buildu, będzie można sobie to wybierać. <clears throat> W 23 sezonie 23 sezon wprowadza również nową funkcję towarzyszy, emanację, dzięki której gracz może uzyskać potężny efekt niektórych mocy legendarnych w premii za zestaw, jeżeli wyposaży towarzysza w odpowiednie przedmioty. No to jest to, co ja mówiłem, ta czwarta jakby umiejętność, tak? Elementy ozdobne, to już mi się wydaje, że mieliśmy albo coś bardzo podobnego. To jest bardzo fajne, ten smok. Nie wiem, czy był w kolorze zielonym, ale ogólnie mi się to podoba, to jest fajne, jeżeli ktoś kompletuje. Oprócz tego jeszcze będziemy mieli tego typu ramkę i takiego peta. Całkiem nieźle wygląda. Nagrody za postępy sezonowe, no to wiadomo, tam zakładki, jeżeli ktoś by nie miał i tak dalej, i tak dalej. Podboje sezonowe też. Ogólnie to się powtarza co sezon, oni to minimalnie zmieniają, tam jest jakaś tam rotacja, ale nie są takie trudne. No i oprócz tego dary Haedriga. W momencie, kiedy ukończymy rozdział drugi, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, dostaniemy dary Haedriga i dostaniemy pełen set. I tak to będzie wyglądało, tak jak tutaj widzicie na zdjęciu. I dla mnicha dostaniemy szaty Tysiąca Burz, dla łowcy demonów świętokradcza esencja, dla krzyżowca dziedzictwo Rolanda, czarownica aspekty Tal Raszy, barbarzyńca furia pustkowi, szaman uprząż piekielnego kła, nekromanta kości Ratmy. Więc ogólnie wydaje mi się, że najlepszy start będzie miał bez dwóch zdań, będzie miał barbarzyńca, furia pustkowi na sam początek, jeżeli chodzi o speedfarmę kluczy, jakieś niskie giery będzie najlepsze. Potem moim zdaniem na drugim miejscu będzie łowca demonów pod wielostrzał, tak. A reszta jest ogólnie słaba. No i oczywiście tam gdzieś tam ta Ratma też, kości Ratmy będą w miarę, moim zdaniem jest na trzecim miejscu.
A reszta jest ogólnie słaba. Set 1000 burz jest chyba najgorszy. Dziedzictwo Rolanda, Aspekty Tal Raszy, niby pod meteory coś można pokombinować, albo pod ten build, który niby był dobry, który miał być głównym buildem na sezonie, ale niestety został, spoiler, znerfiony, zaraz do tego dojdziemy. Uprząż piekielnego kła, no takie w miarę, ale tak naprawdę numer 1 Whirlwind Barb, numer 2 Demon Hunter z esencją, tak? A reszta taka bardzo średnia. Na samym początku będą barbowie i DH i nekromanci. Klasyka. Okej. Co mamy dalej? Tutaj mamy spis przedmiotów, które będziemy mogli założyć na naszego towarzysza. Rozbita korona, stalowe naramienniki, naramienniki za kary, złota skóra, custeriańskie ochraniacze, karwasze Nemezis, rękawice gladiatora, rękawice czciciela, alternatywa anioła, szkiełko życia Rakofa, opaska chciwości, płomień Kredę, smak czasu, podróż mędrca i przeznaczenie Kaina. Więc ogólnie smak czasu, podróż mędrca, przeznaczenie Kaina, rękawice Nemezis to są takie przede wszystkim najlepsze przedmioty, które będziemy mogli mieć na naszym towarzyszu i wtedy solo będzie się nam wygodniej biegało i jest możliwość wtedy rozwijania bardziej niektórych buildów. Więc ogólnie ten sezon będzie sezonem pod kątem solo. Zaraz potem w podsumowaniu powiem, czemu mi się tak wydaje. No dobra, jeżeli chodzi o szelmę Templariusza i Zaklinaczkę, dość sporo zmian, nowe umiejętności, nie będę wszystkiego tego czytał. Szczegółowe info macie na stronie oficjalnej Blizzarda z Diablo 3. To pominę, przejdę teraz do zmian w przedmiotach. Więc tak, zmiany ogólne, teleport, poprawiono szybkość animacji teleportacji czarodzieja. To było ważne, bo zawsze był taki moment, że po teleportacji była jakby taka mikrosekunda przerwy, szczególnie na wizie to było odczuwalne i źle się tym grało. Kraina umarłych, runa umiejętności, pobudzenie usuwa teraz wszystkie koszty. Zdolność pasywna tarcza Ratmy ma teraz czas odnawiania wynoszący 60 sekund. I teraz tak, kości Ratmy To jest ten set oczywiście. Jest bardzo dużo przeróżnych buildów związanych z ratmą pod speedfarmę, Paragonu i tak dalej, i tak dalej. Nie będę ich tutaj omawiał, nagrania macie na kanale. Więc tak, przy dwóch częściach twoi utrzymujący się na stałe słudzy skracają czas odnawiania armii umarłych o 0,50 sekund. Za każdym razem, gdy zadają obrażenia. Ogólnie tutaj było jedna sekunda, teraz jest pół sekundy, więc ogólnie jest spoko. Na PST, na serwerze testowym było jeszcze mniej, więc 1/4 była sekundy, co może się wydawało za mocne, więc zostało to znerwione. Towarzysz szkieletowych wojowników, tworzysz szkieletowych wojowników szybciej, a twoi ożywieni słudzy utrzymują się bez końca. Ok. Cztery części zestawu. Twoi słudzy nie otrzymują już obrażeń uzyskanych 1% redukcji obrażeń na 15 sekund. Za każdym razem, gdy jeden z twoich sług zada obrażenia, kumuluje się maksymalnie 50 razy. Ok, więc tutaj praktycznie nic się nie zmieniło. No i tutaj 6 części. Każdy stale aktywny sługa zwiększa obrażenia zadawane przez armię umarłych oraz kościane widmo o 500%, maksymalnie do 8,5 tysiąca. Zmieniono na 9, więc tutaj szczerze mówiąc aż takiej dużej różnicy nie ma. Troszeczkę to przyspieszy, no ale biorąc pod uwagę, że nie będziemy mieli bonusów z 4 slotów, nazwijmy w ten sposób w kostce Kanajego, to i tak nie będzie robiło aż takiej dużej roboty. Dobra, co my następne mamy? Pludry plugawica, tak? Pludry plugawiciela, przepraszam. To są te spodenki, drodzy Państwo. Tak one sobie wyglądają. Obrażenia zadawane przez Twoje kościane widmo są zwiększone o 405% za każdą sekundę jego aktywacji. Przy trafieniu kościane widmo zamraża przeciwników. Maksymalny czas działania 5 sekund. Ok, więc tutaj troszeczkę pozmieniali. Następnie mamy nowy przedmiot Pentacleny. I tutaj na PST było coś takiego. Kościane widmo zadaje obrażenia zwiększone o 300-400% oraz dodatkowo 2% przez 10 sekund za każdym razem, gdy przeciwnik zostaje trafiony przez armię umarłych, kumuluje się maksymalnie 500 razy. A teraz to zmieniono całkowicie. Armia umarłych zadaje obrażenia zwiększone o 75 do 100%. Premia ta zostaje podwojona w przypadku aktywnego celu.
rozkazywania szkieletom, więc tutaj częściowo armię umarłych wywalono, o ile widzę. Ok. No i teraz najbardziej smutna informacja, która tak naprawdę sprowadziła metę. Praktycznie meta się prawie się nie zmieni w tym momencie, bo nadal będzie nekromanta, nadal będą suporci, ewentualnie do mety może wejść krzyżowiec jeszcze dodatkowo. I został znerfiony Wiz set ognistego ptaka. Ogólnie na PST były tego typu komentarze, że wszystko jest pięknie, ładnie, występowały tam dwa buildy, możecie zobaczyć na moim kanale, testowałem je. I było tego typu zdanie, że jednak ten build jest troszeczkę za mocny, tak, że za szybko się zrobi tą 150, ludzie po tygodniu przestaną grać. Więc no, Blizzard po zamknięciu PST zrobił blue posta, że jeszcze jednak się zastanawiają nad pewnymi zmianami. Przed samym sezonem jeszcze będzie jeden patch, znaczy będzie patch, który wejdzie już bezpośrednio na serwery sezonowe i zwykłe i tam jeszcze będzie jakaś zmiana tego ognistego ptaka. Ogólnie wszyscy się zdawali sobie sprawę, że on będzie znerfiony, ale nikt nie zdawał sobie sprawy, że będzie aż tak znerfiony, więc w tym momencie ten set jest bezużyteczny. Więc co tutaj się odbyło? Dwie części. Dezintegracja podpala przeciwników i zadaje im 7,5 tysiąca procent było i zmniejszyli na 3000. Gdyby tylko i wyłącznie to zmniejszyli, to by było jeszcze w miarę w porządku i po prostu, żeby zrobić tą 150, trzeba by było wbić trochę więcej paragonów, wyższe kaldezany i by było ok. Ale biorąc pod uwagę, że zmienili tutaj z 4000 na 2000, to już jest dupa blada, więc praktycznie Wiz wypadł z mety, jest useless i tak naprawdę będziemy musieli grać to samo, co graliśmy w tamtym sezonie. Nie wiem, jak to będzie, szczerze mówiąc. Obrażenia od broni na sekundę, dopóki nie zginą. Kiedy umrzesz, spadnie meteor, który cię ożywi. Czas odnawiania tego efektu wynosi 60 sekund. Cztery części zestawu ozdoby ognistego ptaka. Użycie dezintegracji zapewnia poziom kumulacji spalania. Każdy z nich skraca czas odnawiania teleportacji o 1%. Tutaj dali 2%, więc ogólnie spoko. Efekt ten kumuluje się maksymalnie 100 razy, a tutaj jest 50 razy, więc praktycznie no, to by było do przeżycia. Otrzymujesz obrażenia zmniejszone o 80%, kiedy posiadasz Poziomy kumulacji spalania. Więc ogólnie przeżywka była w miarę spoko na PST. Nie było jakiejś tragedii. Wiadomo, na PST są lekkie lagi, ale dało się z tym grać, było ok. Teraz tak, 6 części zestawu ognistego ptaka. Zadajesz obrażenia zwiększone o, było 4000% na PST, teraz jest 2000. Kiedy cel znajduje się pod wpływem działania zapłonu. Trafienie podpalonego przeciwnika dowolnym, niewymagającym podtrzymania zaklęciem opartym na magii ognia zadaje obrażenia od podpalenia pomnożone przez liczbę poziomów kumulacji spalania. Ogólnie były dwa przyjemne, bardzo przyjemne lazy buildy, takie, żeby sobie pograć ze znajomymi, pogadać i tak dalej, ale niestety zostało to znerfione do ziemi, więc nie liczcie na jakąś fajną rozgrywkę Wizem. Niestety, no, klasyka Blizzarda, mnie to już w ogóle nic nie dziwi. Jest jak jest, nie będę tego komentował, bo szkoda czasu. Jeżeli macie ochotę, skomentujcie kulturalnie w opisie pod spodem. I ogólnie zapraszam na streamy. Ogólnie w tym momencie będą streamy z Outridersów od 1 kwietnia. Gdzieś tam będzie sezon się przeplatał o to. Nie wiem, ile będę grał w Diablo 3, bo prawda jest taka, że bardzo, bardzo, bardzo mało osób przystąpi do nowego sezonu. Naprawdę mało. Ale to zaraz jeszcze do tego dojdziemy. Teraz tak, tu mamy jeszcze coś takiego dla DH-a. Dwie części zestawu. Rynsztunek ponurych ziem. Twoje podstawowe umiejętności zadają obrażenia zwiększone o 1500%, więc to jest ten nowy secik dla DH-czyka. Okej, to jest to. I teraz tak. Dziewiąta sakwa Ciriego. To jest ten kołczanik. Co się tutaj zmieni? Nienasycona strzała zawsze przebija przeciwników i zadaje obrażenia zwiększone o 450 do 600%, ale może teraz przebić maksymalnie. Było 3, teraz 4 przeciwników, więc jakiś tam dodatkowy plus. Spodnie zagłady, nie, przepraszam, spojrzenie zagłady, to jest mojo dla szamanka naszego. Duchowa nawałnica zadaje obrażenia zwiększone o 100-150% i zyskuje efekty runy widziadło, które utrzymuje się dwa razy dłużej. Szybkość ataku widm zapewnianych przez runę Manitu wzrasta. No i oczywiście Blackthorn, to nie muszę pokazywać wszystkim, jak to wygląda. Zastąpiono jedną pomniejszą cechę losowym afiksem zapewniającym obrażenia od żywiołów. Ok.
Coś tu się zmieniło w zestawach, w podziemiach zestawów, ale to jest mało ciekawa informacja. Więc ogólnie przejdziemy już chyba do podsumowania naszego całego nagrania. Więc tak, no ten patch, po pierwsze poprzedni sezon, 22, najdłuższy sezon, praktycznie dla mnie to był najkrótszy sezon, bo bardzo krótko go grałem, potem grałem, starałem się grać w inne gry, co się odbiło na moim streamie na Twitchu. No, trochę to przykre jest, no bo ogólnie zbudowałem gdzieś tam swoją społeczność wokół Diablo 3. Niestety Diablo 3 masakrycznie się posypało. Nie mam o czym robić nowych materiałów. Ludzi do grania w Diablo 3 nie ma. Tak jak ja mówiłem wielokrotnie, mam kupę znajomych, którzy grali po 4, po 6 godzin dziennie, dzień w dzień, byli maniakami Diablo, gdzieś tam już oni się rozsypali. Na 158, na 150 osób w znajomych, czasami jest 3-4 w Diablo, jak wchodzę, patrzę. Więc na razie będzie Outriders u mnie na streamach, troszeczkę postreamuję. Oczywiście rozpoczęcie sezonu będzie, zapraszam wszystkich serdecznie. Trochę pogramy pewnie z tydzień, dwa, zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. No i gdzieś tam będą streamy z Hearthstone'a, gdzieś tam będą streamy z Outridersów. Mam nadzieję, że dobrze się przyjmie ta gra. Będę szukał jakichś tam hack and slashy. Oczywiście czekamy na Diablo 2 nowe. Mam nadzieję, że gdzieś tam się dostanę do jakiejś alfy technicznej. Byłoby bardzo przyjemnie. No i jakieś tam światełko w tunelu jest to, że w tym roku dostaniemy Diablo 2 Resurrected. Tak, bardzo mocno liczę na to, że gdzieś tam się jakaś społeczność wokół tej gry znowu stworzy, że będzie się działo na streamach na Twitchu, że będę miał o czym nagrywać nowe materiały. No i oprócz tego no, śledzę wszystkie hack and slashe, drodzy widzowie. Jeżeli coś będzie ciekawego, nowego, w co będziemy mogli pograć wspólnie, no Wolcen się wysypał, Last Epoch wygląda fajnie, chociaż to nie będzie Diablo, bo nie będzie takie dynamiczne jak Diablo. Lost Ark gdzieś tam niby ma być, ale go nigdy nie ma. No zobaczymy, jak tylko coś będzie nowego, to będziemy grali. Więc wydaje mi się, że ten sezon będzie trwał od tygodnia do dwóch. Dużo osób w ogóle nie podejdzie do tego sezonu. Kupę osób od razu powiedziało, że w momencie, kiedy znerfili Wiza, to są totalnie rozczarowani i praktycznie w ogóle nie będą grali tego sezonu. Zobaczymy, ile osób ruszy. Myślę, że znikoma ilość pograją z tydzień, może dwa i to będzie na tyle.
Więc smutna, smutna sprawa. Diablo Immortal będzie wszystko, to Diablo 3 nie będzie nic. Szkoda, że nie zrobili Diablo Immortal na peceta i Diablo Immortal mobilnego. Każda oddzielna gra i byśmy byli wszyscy zadowoleni i do Diablo 4 byśmy mieli co robić. Oczywiście gdzieś tam Diablo 2 Resurrected wejdzie i wtedy też będziemy mieli jakieś tam zajęcie. Więc nie zapominajcie o moim streamie. Wbijajcie na streama. Ostatnio karcianka, ustawka Battlegrounds. Naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Ja jako tako Hearthstone'a przez parę lat nie grałem, bo jakoś no, straciłem zainteresowanie, ale odkąd zacząłem grać w ustawkę w Battlegroundsy, mega się wciągnąłem, naprawdę bardzo, bardzo fajna rozgrywka. Więc zachęcam, zapraszam, wbijajcie. Można grać w 8 osób nawet na streamie. Zapraszam osoby chętne, gramy wspólnie, jest kupę zabawy. Discord stoi otworem, można gadać, rozmawiać i tyle chyba. Piękne dzięki, ocencie, zasubujcie, zostawcie dzwoneczek. No i oczywiście jeszcze jedno nagranie, najlepsza postać na sezon 23. Może krótsze, może bardziej ubogie, ale żeby stało się tak jak zawsze nagrywam, więc zrobię jeszcze to nagranie. To co, piękne dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia na streamie albo na nagraniach na YouTubie. Pa, pa.